Kochani, codzienność ma taką dziwną właściwość. Potrafi zająć całe życie. Rano budzik, kawa w biegu, korki, praca, obowiązki, zakupy, dzieci, pranie, rachunki. A wieczorem, wieczorem zmęczenie i myśl, że znów nie zdążyłaś ze wszystkim. I może poczucie winy, że nie było czasu na rozmowę z dzieckiem, że kolacja to znowu coś na szybko, że książka leży nieruszona. Może jeszcze zdążyłaś pomyśleć, dokąd to wszystko zmierza i jak to możliwe, że minął kolejny dzień, kolejny miesiąc, kolejny rok. I obiecujesz sobie, że jeszcze nie dziś, ale może jutro, po urlopie, jak dzieci dorosną, jak się jakoś to wszystko trochę uspokoi, wtedy nabierzesz powietrza, wtedy odpoczniesz i coś z tym wszystkim zrobisz. Coś zrobisz z tym pośpiechem, z tym całym oczekiwaniem, zabieganiem, z tym całym bałaganem. Tymczasem życie daje ci poranki pełne słońca i takie, które uderzają deszczem o szybę. Daje ci zwykłą 7 rano i zwykłe rozmowy przy herbacie. Daje chwile tak bardzo niepozorne, tak bardzo błahe, ale pozostające w pamięci na zawsze. Najważniejsze. Choć myślisz, że to, co ważne, przychodzi z hukiem, z fajerwerkiem, z wielkim oczekiwaniem. Tymczasem życie nie potrzebuje specjalnych okazji, żeby być piękne. Ono już takie jest w swojej prostocie, w rytmie codzienności, w zwykłych, często niedocenionych chwilach. Nie potrzebujesz urodzin, rocznic, wakacji ani świąt, żeby doświadczyć głębokiego sensu i radości. Wystarczy spojrzeć uważniej. Szczęście często przychodzi po cichu, z filiżanką dobrej kawy o poranku, którą ktoś zaparzył właśnie dla ciebie. Z uśmiechem dziecka, z przytuleniem, z ciepłym kocem, ze słowem dobrze, że jesteś. Małe, wielkie rzeczy dzieją się codziennie. Nie widzimy tego, bo gonimy za czymś większym, lepszym, doskonalszym, nie dostrzegając, że to, czego szukamy, być może już mamy w zasięgu ręki. Jeśli będziemy umieli cieszyć się drobiazgami, życie przestanie być czekaniem na coś lepszego, bo lepsze okaże się tym, co już mamy. Kochani, bo jeśli mamy do kogo wracać po pracy, jeśli mamy kogoś, o kogo możemy się troszczyć, kto pamięta, jaką pijemy kawę i że lubimy pomarańcze, kto zna datę naszych urodzin i słucha naszych narzekań po ciężkim dniu pracy, kto trzyma nas za rękę, gdy czekamy w poczekalni szpitala, albo cieszy się naszym zdanym egzaminem, to mamy wszystko i mamy za co dziękować.
Więc załóż dziś najładniejszą sukienkę, najfajniejszą koszulę. Kup sobie kwiaty, zjedz pyszny obiad w najlepszym towarzystwie. Idź na spacer, uśmiechnij się do siebie w lustrze. Nie zostawiaj marzeń na emeryturę, na potem. Nie czekaj na lepszy moment, bo takiego nigdy nie będzie. Życie jest nieprzewidywalne. Czasami boli, czasami zaskakuje, ale zawsze toczy się do przodu i w każdej chwili, nawet tej szarej, można odnaleźć w nim coś dobrego. Nawet ta zwykła codzienność zostawia po sobie ślady. W twoim sercu, we wspomnieniach, które są bardziej wartościowe niż 1000 kupionych rzeczy. Choć może wydaje ci się niepozorna, powtarzalna, chwilami nużąca, ale to właśnie ona zapisuje się najgłębiej. Nie w pamięci aparatu, ale w sercu i w sercu bliskich ci osób, w spojrzeniu, w słowie, w tym, co powiesz mimo zmęczenia i w tym, czego nie powiesz, bo czasami nie potrzeba słów, wystarczy po prostu obecność. Ta codzienność jest twoja. Pamiętaj, nie musi być idealnie. Nie musisz mieć ogarniętego życia, żeby żyć pięknie. Możesz mieć bałagan w kuchni, możesz mieć bałagan w głowie. Możesz nie wiedzieć, co dalej z tym wszystkim począć, jak to uciągnąć, jak żyć, ale mimo tego traktować każdy dzień jak święto. Bo właśnie takim świętem jest ta nasza codzienność. W końcu nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Ja wiem, pewnie nie unikniemy strat, chorób, rozczarowań, ale możemy zdecydować, że nie poddamy się rozpaczy, że nie oddamy naszych dni byle jak, że będziemy żyć tak, jakby każdy dzień miał znaczenie, bo przecież ma. A my? My mamy wszystko, czego nam potrzeba, by pięknie przeżyć dzień, ten dzień. Dlatego nie lekceważmy zwykłych dni, kochani. W nich dojrzewa nasza miłość, w nich uczymy się cierpliwości, w nich kochamy, tracimy, puszczamy w świat nasze dzieci, żegnamy bliskich. W nich w końcu zwykły człowiek staje się świętym, nie przez wielkie czyny, ale przez codzienne małe akty wierności, czułości, obecności. Kochani, ściskam Was mocno i życzę Wam dobrego, dobrego dnia.